Gadaj się, przecież miał być odczyt.
Alkohol to zguba.
Ale to już mówię. Cicho tam, dajcie mu gadać.
No to co, że mówiłem? Tak. Nie podoba się? Co? Będę chciał, to jeszcze raz powiem. Sto razy będę gadał. Jak wam teraz wygarnę, to zobaczycie. Chlacie różne świństwa. Karbid do bimbrów wrzucacie. Zajzajer dolewacie. Tfu! Świństwo takie, że gębę wykrzywia. Pieniądze tylko w błoto wrzucacie. I zdrowie marnujecie. Wstyd dla osady, jak Boga kocham. Ludzie, ludzie, co wy robicie? Przecież można uczciwie, po chrześcijańsku.
I słusznie mówicie, Wyderko. Słusznie, słusznie, tak, tak.
A przecież, przecież można inaczej. Wystarczy wziąć dwa kilo cukru, kilogram gruszek, pergamutek, zalać to wszystko pięcioma litrami wody.
Przegotowanej czy zwykłej?
O, przygotowanej naturalnie.
A nie śmierdzi to przypadkiem?
Ani trochę. W domu trzymałem. Nie ma mowy, żeby kto wykrył.